Pani Ulu, e, witam Panią bardzo serdecznie i zapraszam Panią na dzisiejsze czytanie prywatne. E, to czytanie jest dla Pani. Pani Ulu, e, dzisiaj sprawdzimy, czy, a właściwie odpowiemy na pytanie, czy spotka Pani miłość swojego życia. Ja mam wrażenie, że w tym momencie być może Pani jest sama, albo jeżeli jest Pani w związku bądź w relacji, to być może Pani jest samotna, albo Pani czuje się samotna i tutaj w Pani życiu pojawi się ktoś równie samotny. Ktoś, kto obecnie jest sam, ktoś, to znaczy w momencie, kiedy się poznacie, to on będzie singlem, tak samo jak Pani jest singlem. Nawet jeżeli on jest albo był w jakiejś w związku, w relacji, to w momencie, kiedy się spotkacie, on będzie sam. Całkiem możliwe, że ten mężczyzna, ta osoba jest w jakiejś, w jakiejś relacji albo w jakimś związku, ale tutaj jest w tym związku samotna. Czuje się samotnie, pomimo że są razem, ponieważ między nim a jego partnerką, ile on ma jakąś partnerkę albo żonę, no właśnie, albo, albo żonę, nie ma żadnej więzi, więzi emocjonalnej, więzi duchowej, więzi uczuciowej. Tak naprawdę nic go nie łączy z to, z to, z tą partnerką. Ta więź duchowa, e, emo, e, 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 emocjonalna, czy też e, energetyczna jest między panią a tym mężczyzną. Być może on ma jakiś, jest w jakimś ukrytym związku, albo ukrywa przed, przed panią, że, że ma partnerkę, albo wy jesteście w jakimś e, ukrytym związku, w jakiejś ukrytej e, mm, relacji. Ja mam wrażenie, że wasza relacja jest na etapie tutaj przejścia na jakiś wyższy poziom. Poziom oczywiście w tej sferze duchowej, wyższy poziom waszego rozwoju duchowego tutaj, wa, waszego związku, waszej, waszej, waszej relacji. No właśnie, wy wchodzicie na, tej, na ten najwyższy poziom. Tutaj wspieracie się na wyżyny tej, tej duchowości i też wasza energia duchowa dzięki temu połączeniu tutaj wzrasta. No właśnie, mam wrażenie, że wy tutaj wspólnie będziecie dzielić się tutaj owocami waszej współpracy. No właśnie, ale też całkiem możliwe, że wy zbieracie tutaj te owoce waszej, waszej współpracy tutaj no, waszej współpracy z tym, z tym, z tym, z tym, z tym mężczyzną. No właśnie. Ja mam wrażenie, że pani życie się y, y, odmieni, ale te zmiany y, w waszym życiu, które tutaj nastąpią w, w pani życiu, jak i w życiu y, tego, tego mężczyzny, tej, tej osoby, będą tak naprawdę efektem, być może też owocem waszej, waszej współpracy. Ten, ten mężczyzna, ta osoba, która pojawi się w Pani życiu, to może być Pani przyszły partner, przyszły też mąż, to będzie osoba, która będzie miała duży wpływ na, na, na Pani, na Pani życie. To jest osoba, która może odegrać bardzo istotną, ważną rolę w Pani życiu. To będzie ktoś, kto będzie tutaj w Pani życiu zajmował bardzo wysokie tutaj powiedzmy stanowisko, to oprócz tego, że to będzie Pani być może przyszły partner, mąż, to i kochanek. Bo y, Was oprócz takich więzi tutaj y, duchowych y, połączą y, więzi uczuciowe, Wy stworzycie parę. Związek partnerski tutaj oparty na wzajemnym współ, y, współpracy y, i Wy tu będziecie współpracować ze sobą na tej płaszczyźnie tutaj e, e, duchowej, ale też e, uczuciowej, czyli emocjonalnej. E, kochani, e, e, ja mam wrażenie, że e, między Wami tutaj e, e, rozstrzygną się e, jakieś sprawy e, albo coś e, już zostało w pewien sposób e, rozstrzygnięte. E, ja mam, ja mam wrażenie, że Wy już czegoś tutaj dokonaliście. No właśnie, czegoś, czegoś już e, do, do, dokonaliście, już coś zrobiliście, ale przed Wami jeszcze wiele pracy tutaj, żeby dokonać tych, tych zmian tutaj w Waszym życiu. Wasza miłość będzie czymś wartościowym, czymś, co będzie wymagało tutaj ochrony, no właśnie, ochrony, no właśnie, czegoś, co będzie wymagało ochrony, pielęgnacji i coś, o co Wy będziecie musieli tutaj, Wy stworzycie coś, o co tak naprawdę będziecie musieli otoczyć opieką, ochroną, ale też o to zadbać, to, to pielęgnować tutaj wasze, waszo, waszo, waszą relację, tutaj was, wasz związek.
Całkiem możliwe, że w Pani życiu, bądź w życiu tego mężczyzny, bądź tutaj w życiu Was obojga, czyli y, każdego z Was osobna, jest coś, co wymaga uzdrowienia. No właśnie, tutaj potrzebne jest jakieś uzdrowienie i to, to uzdrowienie tutaj jakby nastąpi w Waszym życiu. Jest coś, co wymaga ochrony duchowej, ale też jest tak, że wasza relacja tutaj, wasz związek, czyli Pani związek z tym, z tym mężczyzną zostanie objęty jakaś ochroną duchową. Tutaj mam wrażenie, że ta miłość wymaga jakiegoś przygotowania. To jest coś, do czego trzeba się przy, przy, przygotować. Ja mam wrażenie, że ten czas właśnie tych, tych, tych przygotowań do, do tego związku minął. Wy teraz, teraz nadszedł ten moment, ten czas, kiedy wy już jesteście gotowi na to, żeby wejść w to, w to relację, w ten, w ten związek. Ta relacja jest, ten związek, ta miłość, która, którą pani, panią połączy z tym, z tym, z tym mężczyzną, no właśnie jest pasją, celem, do którego pani tutaj będzie dążyć, do którego oboje tak naprawdę z tym, z tym, z tym pani mężczyzną będziecie dążyć. Pytanie, czy pani spotka miłość swojego życia? Ja mam wrażenie, że tak, ponieważ karty mówią, że mężczyzna, który się pojawi, a tutaj jest wskazanie, że ktoś się pojawi, będzie miłością pani życia. To będzie też miłość bezwarunkowa, miłość z przeznaczenia, to będzie ktoś, kto jest pani przeznaczony, ktoś, kto być może od samego początku jakimś rządzeniem losu miał się pojawić tutaj w pani życiu i to się właśnie dzieje. Ten mężczyzna być może już zaczął się, się, się pojawiać, albo dopiero zacznie się, no, już zaczął się pojawiać, albo jeszcze się nie pojawił, dopiero zacznie się, się tutaj pojawiać. Kochani, to znaczy droga Pani Urszulo, życzę Pani, aby to czytanie tutaj się spełniło, no i oczywiście rezonowało tutaj z Panią. Dziękuję Pani serdecznie za to dzisiejsze czytanie i do usłyszenia.